Sto lat, sto lat, nie żyje nam.
Co chłopaki, dajcie spokój.
Żyje nam. Sto nam. Sto lat, sto lat, nie żyje, żyje nam. Kto?
Jeszcze raz, jeszcze raz,
Nie żyje, żyje.
Już wstaję, to wam postawię, bo wam się widzę kończę, chłopaki, nie? Ej, chłopaki. Wyjdź z łazienki, bo chcę się ogarnąć.
Mam cukrzycę i duże cyce, to nie kawał, jak będę miał trzy dychy, to jebnę na zawał.
Czekajcie chwilę, bo goście się zjeżdżają. Cześć, Martynka. Ojej, ja już wujek nie mogę. Co tam? Co kurwa? O, cześć wujek, dziękuję, że przyjechaliście. Miło mi.
Наталью забирай, все, забирай.
No to bierz ciotkę do środka, chodźcie.
Аккуратно.
No śmiało, co ona taka wstydliwa?
Dawaj, wyłaź, suka!
Co ona nie chce iść?
Wyłaź!
Wujek, ty się nie pomylił, to są urodziny, a nie pogrzeb. No już wystarczy! A ty zostaw ten drążek! Dobra, do domu wszyscy, ty też! Już! Chłopaki, koniec imprezy, wyjazd! Kurde się człowiek może sam przynajmniej napić w spokoju. A ty wujek co ty? P- Po imprezie! Co ty? Czego cię nie było?
Ciąłem Boschem. Chłopie, jak mnie pierdolnęło, to ty nie wiesz.
Ten jak zwykle opowieści wujka Władka. Dobra wujek. Nic, za rok będę miał następne. To przyjdź, dobra? Na razie. Klapka jest z drugiej strony.